Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Dzisiejszy odcinek jest odcinkiem specjalnym, ponieważ opowiemy sobie bardzo dokładnie na temat największego postrachu polskich jezior, czyli o zaskrońcu zwyczajnym, czyli najpopularniejszym wężu, jakiego można spotkać w Polsce. Ostatni filmik odnośnie zaskrońca wybił nam ponad osiemdziesiąt tysięcy wyświetleń, co szczerze mówiąc wyjebało mnie z laczków i bardzo się cieszę, jaram się tym fest i dostałem masę pytań odnośnie zaskrońców po tym odcinku, co dało mi do myślenia, że jednak informacji podałem zdecydowanie za mało i faktycznie stricte o zaskrońcu powiedziałem bardzo niewiele, a w tym odcinku dowiemy się wszystkiego od A do Z na temat zaskrońca. Także jesteśmy w tym momencie na bardzo dzikim terenie, pogoda nam nie dopisuje, ale nie przejmuję się tym, dlatego że mniej więcej wiem, gdzie mam szukać zaskrońców, nawet kiedy się nie wygrzewają, mają swoje kryjówki, więc spróbuję je zlokalizować i jakiegoś znaleźć, złapać i wam dokładnie pokazać i opowiedzieć o tym gatunku. Także zapraszam. Nie będzie to chyba dla nikogo szok, jak powiem wam, że zaskroniec jest jednym z moich ulubionych zwierząt polskiej fauny. Tym razem poprzeczka jest wysoko, ponieważ jest wieczór i wszystkie zaskrońce są już pochowane w swoich kryjówkach. Celem są kamienie, deski i wszystko, co leży na ziemi, no i w trawie, bo właśnie pod takimi rzeczami często ukrywają się te piękne węże. Dostałem pytania, co robić, gdy w moim oczku widziałem zaskrońca? A co zrobić, jak widziałem cię w tym samym mieście, na tym samym chodniku? Po prostu się nim podzielimy. To niezwykle bezbronne i łagodne zwierzęta, których nie trzeba się obawiać. Jeśli mieszka w twoim oczku, to zazdroszczę, szczerze zazdroszczę, że na co dzień możesz go podziwiać, bo ja muszę jeździć daleko tylko po to, żeby móc je podziwiać w ich naturalnym środowisku. Moi drodzy, czujne oko kamerzysty Michasia wychwyciło naszego polskiego warana, czyli zwinkę. Bardzo ładna, oczywiście obsługujemy się bardzo delikatnie, dlatego że może w każdej chwili odrzucić ogon, więc nie prowokujemy, nie dotykamy w ogóle za ogon, ale spójrzcie, chciałem wam pokazać, jaką ma świetną formę. Popatrzcie, jest elegancko nabita, świetnie wygląda. Ojej, ojej, oj. Dobra, Januszku, już uciekaj, uciekaj sobie między deseczki. Poszukiwania gadów o tej porze to naprawdę trudna zabawa, ale uwielbiam to robić, a jaram się wszystkim, co tylko znajdę jak małe dziecko. Widziałem bardzo dużo różnych pająków i tego typu rzeczy, ale to temat raczej dla Wojtka z Vanumus Art. W herpingu towarzyszył mi przepiękny, dziki zachód słońca, którego nie widać tak dobrze, gdy na co dzień mieszkam w mieście. Powoli zacząłem tracić nadzieję na znalezienie czegokolwiek, aż tu nagle pod jednym z pierdyliarda podnoszonych przeze mnie kamieni trafiłem na...
Poka dupę.
Otóż mamy już pięknego osobnika. To jest właśnie zaskroniec zwyczajny, czyli zaskroniec, który u nas występuje w Polsce i jest najpopularniejszym gatunkiem węża, jakiego możemy spotkać. Zaczniemy sobie od systemów obronnych, bo właśnie ich użył na mnie dzisiaj, w tym momencie, kiedy chciałem go złapać, wypuścił na mnie śluz, który jest okrutnie śmierdzący. Michaś, powiedz, czy jest śmierdzący?
No już chuj.
<laughs> Tak, jest, jest okrutnie śmierdzący, jest bardzo drażniący. Ciężko powiedzieć, czym to może śmierdzieć, ale po prostu śmierdzi. Śmierdzi mega. Oczywiście masa komarów, bo jest wieczorowa pora. Występowanie, bo to nie jest tak, że one żyją tylko w Polsce. A w zasadzie niesamowite jest to, na jak przeogromnym obszarze możemy znaleźć zaskrońca zwyczajnego. Występują nawet w północnej części Afryki, prawie cała Europa, nawet Azja, także naprawdę występowanie jest przeogromne. Jak chodzi o wielkość, ta wielkość, bym powiedział, jest taka dość typowa. To jest taki podrośnięty osobnik, bym powiedział. Natomiast samice, od razu można wspomnieć o dy- dymorfizmie płciowym, który występuje u tego gatunku, ponieważ rozmiarem samca i samice można odróżnić, kiedy są w takim dorosłym stadium. Mianowicie samce są znacznie mniejsze od samic. Samice potrafią dorosnąć do stu pięćdziesięciu centymetrów, ale widziano też większe, o, e, większe osobniki i szczerze mówiąc, wydaje mi się, że nawet sam widziałem większe osobniki niż metr pięćdziesiąt. Nie wiem, ile to może być więcej, ale na pewno może być więcej niż metr pięćdziesiąt. Samce raczej nie przekraczają metra. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że te żółte plamki, które mają przy głowie, nie zawsze występują. Niektóre zaskrońce nie mają takich plamek, przez co tym bardziej są mylone ze żmiją zygzakowatą. Syczy na mnie cały czas. To jest też jakby forma obrony, aby mnie odstraszyć. Syczy, przez co jeszcze bardziej przypomina, powiedzmy, żmiję. Jak chodzi o żywienie, bo to jest dość istotny aspekt. One w naturze jedzą głównie płazy, ryby i drobne gryzonie. Aczkolwiek głównie można spotkać je podczas jedzenia żab, bo tego tutaj jest najwięcej i to im w miarę łatwo upolować. Więc powiedziałbym, że w osiemdziesięciu procentach żywią się płazami. A co do systemów obronnych jeszcze wrócę. Jest jeszcze fajna y, opcja u zaskrońców. Kurwa. Jest jeszcze fajna opcja u zaskrońców, ponieważ niektóre osobniki potrafią umierać, y, umierać, <laughs> potrafią udawać y, zgon, czyli po prostu obracają się na plecy, leżą brzuchami do góry, otwarty pysk, wywalają jęzor i centralnie wyglądają jak martwe. I to jest niesamowite. Niestety akurat w moim przypadku to jest rzadkość, w sensie y, widziałem to ze dwa razy w życiu. W większości starają się uciekać i y, później po prostu gdzieś tam sobie syczą albo nie reagują wcale, ale jest to naprawdę ciekawe, jak ktoś to widział, to sam dobrze o tym wie. Kurwa mać, no kurwa.
Bardzo ważna rzecz, jak odróżnić zaskrońca od żmii, takie główne cechy. Żmija ma wyraźnie trójkątny łeb, czyli ma wyraźnie głowę oddzieloną od reszty ciała. Żmije mają zawsze taki kształt głowy, że ona się rozchodzi i schodzi z powrotem. U zaskrońców jest to dużo mniej zaznaczone, ta głowa jest dużo mniej oddzielona od ciała i to jest pierwsza zasadnicza różnica. I tak naprawdę rozmiar. U dorosłych osobników bardzo łatwo je odróżnić, dlatego że żmija, żmija dorasta do metra, ale bardzo rzadko przekracza w ogóle osiemdziesiąt centymetrów. Kurwa, no wszystko mnie gryzie. I taka ciekawostka, o której się dowiedziałem dzisiaj tak naprawdę, nienawidzą zapachu chmielu i czarnego bzu. Nie mam pojęcia, jak one reagują przy tym zapachu, ale jeżeli chcecie, jeżeli boicie się węży, a gdzieś u was na działce występują zaskrońce, ludzie stosują właśnie chmiel lub, lub czarny bez, aby się ich na stałe pozbyć, nie, nie zabijając ich i nie, nie szkodząc im, więc uważam, że to jest naprawdę fajna opcja. Jeżeli nie chcesz mieć zaskrońców na działce, gdzie masz jakieś bajorko czy coś, to wystarczy, że posadzisz sobie chmiel albo czarny bez i one skutecznie uciekają.
Rów swędzi i zwalasz kurwa na komary.
Nie, rów swędzi mnie normalnie, ale, ale no... Co robić, gdy taki zaskroniec nas ukąsi? Po pierwsze, warto sobie powiedzieć, że prawdopodobieństwo, że ukąsi, jest według mnie około zero procent, maksymalnie jeden procent. W życiu nie widziałem agresji u zaskrońców, one zawsze starają się, jeżeli są powiedzmy agresywne, to starają się bardzo mocno odstraszyć nas od siebie. Potrafią napompować policzki, żeby ich głowa przypominała trójkąt, żeby upodobnić się do żmii, potrafią dość głośno syczeć. Potrafią, tak jak już mówiłem, zalać na, nas tym śmierdzącym śluzem, ale ukąszenie w życiu nie miało miejsca, yy, przynajmniej u mnie, u moich znajomych, nikomu się to nie zdarzyło. Ale być może zastanawiacie się, jakie w ogóle uzębienie ma, gdyby miał ugryźć. Ząbki ma naprawdę drobne i na pewno po takim ukąszeniu nie trzeba nic robić. Fajnie byłoby zdezynfekować, oczywiście ze względu na bezpieczeństwo, aby nie wdało się zakażenie, bo wiadomo, to jest zwierzę, które żarło wcześniej żabkę i tak dalej, więc warto jest zdezynfekować ranę. Gdyby wystąpiła taka sytuacja, w co szczerze wątpię, ale jeżeli komuś kiedykolwiek się zdarzyło, koniecznie napisz, bo szczerze mówiąc i tak w to nie uwierzę, ale gdyby, to dajcie znać. Kolejna super rzecz, super cecha zaskrońców to jest pływanie. Zaskrońce znakomicie pływają, znakomicie nurkują. Takim właśnie sposobem potrafią polować na ryby. Oczywiście pokażemy wam, jak zajebiście pływa ten zaskroniec, bo wypuścimy go sobie do tego jeziorka, a na ten moment to tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem, przybliżyłem wam ten temat. Starałem się zrobić szybki, krótki i zwięzły odcinek, tak aby przekazać wam jak najwięcej informacji na temat tych zajebistych zwierząt, po to, żeby uchronić ich przed zabijaniem, przed myleniem ze żmijami i tak dalej, i tak dalej. Być może zastanawiacie się, co robią, gdy się nie wygrzewają. Otóż na co dzień one na przykład przez noce, Mają swoje nory albo po prostu kryjówki. Często to jest gdzieś pod kamieniem, pod kamieniem, pod deseczką, która się grzeje, lub po prostu w norach, które wcześniej wykopał na przykład kret albo jakaś ryjówka. I w takich właśnie norkach one spędzają sobie czas, kiedy nie wylegiwują się na słoneczku. A więc dziękujemy Wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Napiszcie koniecznie w komentarzach, co następnego mam nagrać i jak Wam się podobał ten odcinek. Z mojej strony to wszystko, zostawcie suba, komentarz, trzymajcie się, yo!